Dobrze, pan Filarski prosił już od dawna.
Mogę?
Proszę bardzo, ale...
Ja sobie nawet wstanę z uwagi na wagę tego problemu. Jestem zaniepokojony tym, że wszyscy, no może z wyjątkiem pana Kocęby, poprzedni moi mówcy, jakoś nie pomyśleli w ogóle o Bujakowie. Wszyscy mówią o przedszkolu w Kobiernicach, wszyscy mówią o chodniku w Porąbce, a ten Bujaków jaki był sobie gdzieś tam na drugim końcu świata, taki jest. A no nie, drodzy Państwo, bo mieszkańcy tego Bujakowa też płacą podatki do tego budżetu. To jest pierwsza moja uwaga. Druga natomiast jest taka, że w mojej ocenie, w moich rozmowach z mieszkańcami, kanalizacja w Bujakowie jest niechcianym prezentem ze strony gminy. I o co tutaj kruszyć kopie, drodzy Państwo?
Stąd temat.
Dla mnie osobiście, jako radnego z Bujakowa, ważniejszy jest temat bezpieczeństwa dzieci idących do szkoły i budowy tego chodnika, którego nie możemy się od lat doczekać i miejmy nadzieję, że w końcu się doczekamy. Nie zgadzam się absolutnie z twierdzeniem, że budowa przydomowych oczyszczalni ścieków nie ma sensu lub jest droga lub donikąd nie zmierza. Proszę Państwa, nie ma problemów, które są nie do rozwiązania. Jeżeli grunt jest niechłonny, to odprowadza się wodę zgodnie z pozwoleniem, z operatem wodnoprawnym, który zresztą gmina w tym momencie i ma w interesie wydać. Te pieniążki, dobrze, no to panie Tomaszu, być może jestem nie na bieżąco, być może starostwo. Jest organ, który wyda to pozwolenie. Jest na tyle cieków wodnych, które przyjmą trzecią klasę czystości wody, która jest efektem oczyszczania tych ścieków, więc klasę czystości, która jest dużo wyższa niż w tych rzekach, które płyną. To jest pierwsza sprawa. Dalej, jeżeli mamy rozmawiać o milionach złotych, to proszę Państwa, zamiast przeznaczać 4 miliony z budżetu na kanalizację w Bujakowie, to przeznaczmy milion na dopłaty przez kolejne kilka lat, na dopłaty do oczyszczalni dla mieszkańców. Nie będzie trzeba pisać żadnego programu, nie będzie obawy, a taka moja jest obawa, jeżeli słyszę, że oczyszczalnia ma kosztować 15 czy 20 tysięcy złotych, że to znowu ktoś zrobił dobry interes na publicznych pieniądzach. Tylko niech każdy właściciel tej posesji, która jest, sam zdecyduje, od kogo chce kupić tą oczyszczalnię, kto chce ją wybudować, pod warunkiem, że będzie spełniać wymagania przewidziane w odrębnych przepisach, prawda? Bo to jest naszym celem. Więc dlatego, proszę Państwa, uważam, że skoro jest, tak jak pani skarbnik zauważyła słusznie, celem tej komisji nadanie kierunku, to w mojej ocenie kierunek być powinien następujący, jeśli chodzi o sołectwo Bujaków, proszę Państwa. Że skupmy się na budowie chodnika, znajdźmy środki na tą budowę, bo panie Tomaszu, nie do końca do mnie przemawia argument, że z grupy lokalnej rybackiej 200 tysięcy. No a to w takim razie niecałe, prawda?
Lokalna grupa działania mamy możliwość podjąć tę.
A tutaj mówimy o kontynuacji zadania w Porąbce, budowy chodnika na Wielką Puszczę i już mówimy o innych środkach, prawda?
Ona jest z innego programu.
Więc może w Bujakowie też należy innych środków poszukać. Może uda się znaleźć takie, że będzie 50 na 50. No tutaj jest zadanie po stronie urzędników gminy, żeby szukać rozwiązania optymalnego.
Jestem przekonany, że po pierwsze podzielenie Bujakowa na górną część, która nie ma kanalizacji i będzie otrzymywać ewentualnie jakąkolwiek formę pomocy w budowie własnych oczyszczalni, i na tą dolną część, która tą kanalizację będzie miała niechcianą, będzie ponosić bardzo duże koszty, przy tym jak już w lipcu wszyscy zaczniemy olbrzymie koszty ponosić z tytułu gospodarki odpadami, spowoduje tylko antagonizowanie tych dwóch części Bujakowa, podzielenie tą drogą jakby, nie wiem, granicą państwową i pewnie jeszcze paszporty trzeba będzie z dołu na górę i tak dalej. Proponuję, żeby tego nie robić, proponuję, żeby się skupić na zadaniu w Bujakowie w mojej ocenie najważniejszym w tej chwili, czyli zapewnieniu bezpiecznego dotarcia do szkoły dzieciom, tym bardziej, że ustawodawca ciągle upiera się przy rozwiązaniu z dziećmi sześcioletnimi w pierwszej klasie, prawda? Czyli pięcioletnimi w zerówce. To jest najważniejsze zadanie i tutaj uważam, że powinniśmy się na tym skupić. Co do innych zadań wspólnych, realizowanych w innych sołectwach, to prędzej czy później, proszę Państwa, będziecie musieli sobie odpowiedzieć na pytanie. Czy upór Filarskiego, żeby przedszkole w Kobiernicach było niepubliczne, wynika tylko z jego niechęci do publicznych placówek, czy może wynika z prostego rachunku ekonomicznego? Gdzie należy szukać pieniędzy w budżecie? W budżecie, który już trzeszczy, słyszymy, że nie ma tych pieniędzy, prawda? Musimy ich szukać i będziemy ich musieli szukać coraz więcej. I to jest tyle, co miałem do powiedzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czyli tak rozumiem, że pan wnioskuje, żeby ten punkt ósmy, czyli pod nazwą kanalizacja w Bujakowie, jednak na dzień dzisiejszy pominąć, odłożyć w czasie, a skoncentrować się na chodniku, tak?
Oczywiście.
Nie, nie, nie odłożyć w czasie. Przepraszam bardzo, mogę?
W ogóle
Nie odłożyć w czasie.
nie odkładać w czasie, zastąpić projektem dokładnie, dopłaty lub też dotacji na własne
alternatywną formę
Czy też zmienić na jakąś inną.
oczyszczalnie. W całym Bujakowie, a nie tylko w Bujakowie.
Czyli tak to rozumiemy, że
To się łączy z wystąpieniem z aglomeracji całego Bujakowa, oczywiście.
Ale chwileczkę, chwileczkę. I mogę ja odnośnie Bujakowa?
Ale momencik, pani sołtys, radni mają temat.
No, ale to dotyczy Bujakowa.
Nie szkodzi. Pani jest tu tylko gościem zaproszonym. Radni mają.
Ja też ja chciałem się odnieść do wypowiedzi pana Kocemby, że w Czańcu samochód do OSP jest niepotrzebny.
Proszę panią, ja tak nie powiedziałem.
Czy jest
Ja tak nie powiedziałem. Pani Mario, proszę nie irytować mi słów. Powiedziałem, że można rozważyć.
Panie Kocemba,
Nie powiedziałem, że jest niepotrzebny.
Ja chciałem panu wyjaśnić. Czaniec jest największą...
Panie Mario, proszę się zwracać do rady, nie do indywidualnego.
Ja chciałem się odnieść do wypowiedzi pana Kocemby. Czaniec jest największą wsią w tej gminie. Więc myślę, że jeżeli po kolei wszystkie Porąbka, Kobiernice, no, przepraszam, Kobiernice dostawały samochody, a Czaniec obsługuje dwa powiaty i jest dobrą jednostką, nie ma takiej możliwości, takie jest moje zdanie Rady Czańca, żebyśmy odstąpili od tego kierunku. Dziękuję.
Dziękuję.
Pan przewodniczący.
Ja może wrócę do wypowiedzi kolegi pana radnego Filarskiego. Ja najbardziej się tutaj zgadzam odnośnie tych przydomów. Ja to też przemyśliwałem i tak dyskutowaliśmy i z sąsiadami. O tych, proszę Państwa, trzeba naprawdę moim zdaniem, to jest moje osobiste zdanie i to pan Filarski też mówił, zastanowić się nad tymi przydomowymi oczyszczalniami. Proszę Państwa, już wiemy, pani skarbnik niedawno nawet to liczyła, jak mówiła, prawda, jak zalegają mieszkańcy, bo mieszkańców nie stać na opłatę i to będzie podobnie ze śmieciami, na pewno ścieków, proszę Państwa. A jak wiemy, jak nie mamy własnej oczyszczalni na terenie gminy, to takie kęty będą nam ceny podnosić, proszę Państwa. I naprawdę ja tu apeluję jako jeden z członków Rady, żeby każdy z nas się naprawdę zastanowił, bo to jest naprawdę ważna sprawa dla każdego sołectwa nad tymi przydomowymi oczyszczalniami. To tutaj pan Filarski też mówi. Naprawdę, proszę Państwa, mi się wydaje, że moje osobiste zdanie, też to jest, zaznaczam, że to będzie dawało lepsze ceny i finansowo dla mieszkańców.
Mieszkańcy
Pan Adam.
Ja tu akurat chciałem poprzeć kolegę Filarskiego. Bezpieczeństwo to jest naprawdę podstawa dla dzieci, bo nie mamy ani jednego chodnika we wsi. I jestem za dwiema rękami, tak tu kolega mówi. Pierwszy jest chodnik, a później w razie pani skarbnik. Panie Tomku, a kiedy byśmy mogli rozpocząć, gdyby się dało, tą oczyszczalnię ścieków?
Przydomowe czy kanalizacja?
Kanalizację.
Przydomowe.
Przydomowe.
Ja wnosiłem o przydomowe. W całym Bujakowie. W całym
Przydomowe, dobrze.
Za 5 lat.
No nie, ale chciałem się zapytać jeszcze, bo takie słuchy mnie dochodziły tutaj, pani skarbnik, ile ludzi zalegają z zapłatą ze ściekami? Może pani określić? Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa, mamy ogromne zaległości z opłatami za ścieki. Analizowałam ostatnio wystawione tytuły wykonawcze do komornika skarbowego. Przy jednych miernikiem niech będzie jedna rodzina, czasami te zaległości sięgają 13 tysięcy. Są i po 9, i po 6, i po 4. Proszę Państwa, kiedy spotkaliśmy się z panem radnym Kocębą, rozmawialiśmy właśnie o tej egzekucji <clears throat> i tak właśnie poleciłam osobie, która zajmuje się tymi ściekami, żeby tak przyjrzała się, jaka jest struktura tych zaległości i z czego one wynikają. Jest to, proszę Państwa, właściwie jedyny dochód gminy, którego zaległości wynikają po prostu z ubóstwa. Ludzie nie płacą nie z niechciejstwa, z jakiegoś takiego nie wiem, bo nie zapłacę, tylko po prostu nie mają. Komornicy chodzą po 4 razy rocznie, upomnienia są 4 do 8-krotnie rocznie wysyłane. Niestety wszystkie tytuły wykonawcze, te większe oczywiście, o tych dużych mówię, wracają się jako nieściągalne, nie ma majątku, nie ma na czym zabezpieczyć, nawet nie ma dochodu, czy emerytury, czy renty, czy nawet z pomocy społecznej wystarczającego, żeby to zabezpieczyć i ściągnąć. To jest po prostu z ubóstwa ludzie nie płacą. Ogromne, ogromne kwoty zaległości u rodzin, no, bardzo biednych u nas.
Czyli jeśli można, te 100 tysięcy na ogólne zadłużenie będzie?
Ponad 124 tysiące. Na chwilę obecną mamy zalegających podatników opłacających ścieki.
124. 124. I to jest cały czas w egzekucji, tak?
Wszystko jest w egzekucji, oczywiście. Tylko wracają z adnotacją nieściągalnego.
Dziękuję.